Ósmy odcinek Projektu Wrocław. Witamy serdecznie po raz kolejny w Blackbeard przy ulicy Tęczowej. Ja nazywam się Maciej Piasecki, prowadzę razem z Danielem Pastuszką, ale najważniejszym gościem jest człowiek, który jest legendą na pewno we Wrocławiu, ale sądzę, że kojarzoną we wszystkich zakamarkach piłki nożnej w Polsce. Tadeusz Pawłowski, WKS Śląsk Wrocław.
Dzień dobry Państwu.
Chciałem zapytać, panie trenerze, jakby pan się mógł odnieść do tych starych czasów i tych nowych, no bo tak, kiedyś stary stadion olimpijski, mecze z Liverpoolem, teraz nowy stadion. Kiedyś nie było stadionu miejskiego, dzisiaj jest. Kiedyś pan w Pafawagu grał jeszcze w tych tak zwanych teraz ogrodach Hallera Grabiszyńskich. Co pan pamięta, co było dobrego w tych starych czasach, a co się zmieniło na lepsze w tych nowych? We Wrocławiu.
No myślę, że przede wszystkim zainteresowanie piłką, bo drużyna śląska była drużyną Wrocławia, ale również drużyną Dolnego Śląska, bo ja pamiętam mecze na Stadionie Olimpijskim, gdzie na polach marsowych był parking i ten parking był na każdym meczu pełny, ale samochodów czy autobusów z całego Dolnego Śląska, czyli też drużyna była tak skonstruowana, bo drużyna mistrza Polski miała w swoich szeregach na przykład Zygę Garłowskiego, który był z Bielawy, Mietka Kopyckiego, który był ze Świebodzic, Henia Kowalczyka ze Szczelina, czy rodowitych wrocławian takich na przykład jak ja, czy Jasiu Sybis, który się urodził w Częstochowie, ale naturalnie też uważany jest za wychowanka Śląska Wrocław. Czyli ta drużyna, która grała tam 9 chłopaków w pierwszej jedenastce, czy nawet wrócę do Józia Kwiatkowskiego, który był z Bolesławca. Czyli tutaj oprócz tego, że przychodził na nią, mogę powiedzieć, cały sportowy Wrocław, to również cały Dolny Śląsk i to była drużyna nasza, ale z Dolnego Śląska. W tej chwili troszeczkę jest inaczej, mamy na Dolnym Śląsku troszeczkę to podzielone, bo jest Lubin, jest Miedź Legnica, jest Śląsk Wrocław. Oczywiście jakość stadionu zdecydowanie na korzyść dzisiejszego stadionu, bo nie ukrywam, że Stadion Wrocław jest pięknym stadionem i miałem wielu, wielu gości z różnych krajów, którzy naprawdę byli pod wrażeniem, kiedy oglądali mecz tutaj z wrocławskich trybun. No i ten Śląsk, który w latach 70. zdobywał mistrzostwo i Puchar Polski. Ten Śląsk, który w 2012 również tutaj we Wrocławiu czy w Polsce odnosił sukcesy, czyli też ta sinusoida, gdzie były te wzloty i upadki. I chciałbym, no, żeby to wróciło, żeby znowu ten stadion czy parkingi na stadionie miejskim we Wrocławiu zapełniły się autobusami z całego Dolnego Śląska i żeby drużyna nasza grała na miarę miasta Wrocław.
Ale powiedzmy sobie szczerze, pan miał bliżej jednak do Śląska czy do Pafawagu? No bo wychował się pan przy ulicy Kruczej, jak dobrze zweryfikowaliśmy, i tak się zastanawiam, czy jednak bliżej było tam na tą Oporowską, czy jednak na Pafawag?
Licząc w linii prostej na Oporowską, ale z bardzo prostej przyczyny w sumie całe dnie spędzaliśmy na podwórku, grając w piłkę.
Tak. To dlaczego Pafawag? <laughs>
W związku z tym nie tylko ja grałem w piłkę, czy byłem zawodnikiem, który później trafił do reprezentacji Polski, bo na przykład był taki Zygmunt Walkowiak, który jako wychowanek Pafawagu również zagrał w reprezentacji Polski, później trafił do Górnika Wałbrzych i tam grał. I chyba 8 chłopaków z naszej ulicy zaczęło w Pafawagu. No i ja byłem wśród nich. Śląsk był blisko. Śląsk był już klubem drugoligowym. W przelotach również za trenera Giergiela w Ekstraklasie czy w pierwszej lidze, ale my jako chłopcy z Pafawagu, którzy wychowaliśmy się przede wszystkim chyba na ulicy i na podwórku, wszyscy poszliśmy do Pafawagu. No cieszę się, że z tych chłopaków wyszło dwóch reprezentantów Polski i dużo chłopców, którzy później grali w trzecioligowym Pafawagu Wrocław.
Panie trenerze, tak się zastanawialiśmy przed spotkaniem, które derby, i ja trochę uzupełnię to pytanie, o którym myśleliśmy, bo myśleliśmy o samym Wrocławiu, które derby pan jakoś tak najbardziej lubił, z kim rywalizować, nie wiem, czy to może jeszcze jako piłkarz na początku Pafawagu, czy już może potem Śląska, jeśli chodzi o wrocławskie, ale może uzupełnię to o Dolny Śląsk, no bo mówiliśmy o Dolnym Śląsku, może nie wiem, derby z Wałbrzychem, czy z kim były takie szczególne, w których naprawdę fajnie było zagrać?
Ja osobiście najbardziej przeżyłem derby, kiedy przyjechałem pierwszy raz z Zagłębiem Wałbrzych, gdzie ja jako 17-letni chłopiec poszedłem i zacząłem grać w Zagłębiu Wałbrzych i później jak Śląsk już wszedł do Ekstraklasy czy do pierwszej ligi, w tym czasie przyjechałem z Zagłębiem Wałbrzych na derby. No i chłopcy z drużyny, chłopcy, no moi starsi koledzy, bo ja tam byłem najmłodszy, zrobili mnie kapitanem drużyny, nie? I dla mnie to było tak wielkie przeżycie, no grając no, przy swoim domu, jeszcze teraz mieciarki przychodzą, no i zrobili mnie kapitanem drużyny, ale byłem tak przyjęty, że zagrałem bardzo słaby mecz i jestem do dzisiaj z tego meczu niezadowolony i rozczarowany tym meczem, ale to był dla mnie taki jakiś najważniejszy życiowy mecz, który najbardziej przeżyłem i został mi w pamięci.
A najlepiej, bądź też nie wiem, gdzie ciarki się pojawiają, jeżeli myśli pan o meczu w barwach Śląska Wrocław, te największe pojedynki z Liverpoolem, w europejskich pucharach, czy może jakiś pojedynek taki typowo ligowy, o którym może nie wszyscy wiedzą, a był dla pana szczególny?
Nie, zdecydowanie Puchary Europy, bo ja do dzisiaj w sumie bardzo dobrze pamiętam mecze z Liverpoolem, czy z Borussią Mönchengladbach, czy z Royal Antwerpen, belgijską drużyną, albo mecze, które w sumie mieliśmy bardzo takie duże szczęście w losowaniu w tych pucharach, bo zawsze dochodziliśmy do trzeciej, do czwartej, raz skończyliśmy na Napoli w ćwierćfinale Pucharu Europy, czyli no strzelić bramkę Clemensowi, reprezentantowi Anglii, czy grać przeciwko Hughesowi, Kevinowi Keeganowi, Johnowi Toshackowi, no to są naprawdę niezapomniane. No jeszcze w tych meczach strzelać bramki, bo strzeliłem i z Liverpoolem, i z Mönchengladbach dwie, i z Royal Antwerpen, i tu, i tam, z Lewskim Sofia. Tego się nie zapomni, także to jest historia. I nawet kiedyś teraz rozmawiałem z kimś z klubu na temat naszych polityków i ja mówię, że za 10 lat nikt nie będzie wiedział, że był taki, z całym szacunkiem dla nich, nie? Ale za 100 lat też, jak będzie jakaś historia śląska, to na pewno o mnie będą pamiętali, bo nie będzie łatwo pobić ten rekord i w lidze, i w pucharach Europy, czyli jeszcze trochę wody w Odrze upłynie, ja złapię trochę tam ryb, no i zobaczymy, co będzie, nie?
Tak się zastanawiam nad tym, Bo rozmawiamy z jednej strony o tych pięknych czasach Liverpool, Borussia Mönchengladbach, rywal też belgijski, Napoli. Z drugiej mówił Pan też troszeczkę o tym czasami szczęściu w losowaniu i tak jesteśmy no, niedaleko od tego, jak rozpoczęliśmy walkę w europejskich pucharach, już nie Śląsk, ale no, polskie drużyny. Gdzie został popełniony błąd na przestrzeni tamtych sukcesów i lat, o których my czytamy, które Pan miał okazję, że tak powiem, na boisku przeżywać, a teraz, kiedy no, jest dużo gorzej i tak naprawdę musimy drżeć przed wyjazdami do Kazachstanu, na Gibraltar ostatnio nawet, no bo to już wręcz wychodzi z tego jakaś mało smaczna anegdota, jeśli chodzi o te wyniki.
Myślę, drużyny były inaczej zbudowane. Przede wszystkim uważam, że liga mogła być silniejsza poprzez to, że zawodnicy mniej wyjeżdżali. W sumie jak ja patrzę tą moją grę w Śląsku Wrocław, czy jak były zbudowane inne zespoły, były zbudowane na polskich zawodnikach, ale w związku z tym, że nie wyjeżdżali zawodnicy tak szybko na, jak można powiedzieć, na zachód, czy do klubów o innej renomie, te drużyny były bardzo silne i w każdej z tych drużyn grało około między 6 a 8 potencjalnych reprezentantów Polski. Tam w sumie zależało od tego, z jakiego klubu się było. Łatwiej było dostać się z Legii Warszawa, z Górnika Zabrze, z Gwardii Warszawa. Śląsk był trochę traktowany po macoszemu i dlatego tylko może tak zagraliśmy mało meczy, jak przede wszystkim Janek Sybis, jak Zyga Garłowski, jak Jasiu Erlich. My mamy po parę, po kilkanaście niektórzy, ale drużyny jako zespół były bardzo, bardzo silne. Natomiast w tej chwili tak ta piłka nam się zaczęła rozwijać, że każdy młody chłopak, który troszeczkę zagra w reprezentacji Polski juniorów, pierwsze kroki, czy no już chcą szukać mu klubu na zachodzie, ten chłopak jeszcze nie jest przygotowany, ma problemy, język, jest tam sam, rywalizację i tak dalej, i tak dalej. Dużo nam tych chłopaków się marnuje, czy nie osiąga pułapu ekstraklasy. No i poprzez to, że w sumie jeżeli chodzi o płacenie zawodnikom, też jesteśmy Myślę, leciutko w dole środka Europy i jeżeli przychodzą do nas zawodnicy, są to zawodnicy nie najwyższej klasy z klubów zagranicznych. Także te drużyny są osłabione, gra nieraz w wyjściowym składzie 7-8 przeciętnej klasy zawodników z zagranicy i ten poziom jest nie najwyższy. No dlatego są takie notowania, że po prostu za wielki sukces uważamy, kiedy przejdziemy pierwszą czy drugą rundę. Ja już nie mówię o fazie grupowej.
Chcieliśmy zapytać właśnie i z Maciejem się zastanawialiśmy, no bo wcześniejsza strategia poprzedniego prezesa, no i miasta była taka, żeby rozbudować tą Akademię na Oporowskiej. Obecnego prezesa jest troszeczkę inna, żeby ją gdzieś na zewnątrz przenieść. Jak się pan do tego odnosi i jak to obecnie wygląda w ogóle we Wrocławiu właśnie? Z Akademią Piłkarską, z tymi planami rozbudowy, boiskami nowymi.
Powiem bardzo trudne pytanie, bo naprawdę ja uważam za, może nie za mój punkt honoru, ale chciałbym, naprawdę chciałbym, żeby za kadencji, za mojej pracy jako dyrektora Akademii faktycznie zaczęła się ta akademia budować albo żebyśmy oddali akademię z prawdziwego zdarzenia. Uważam, że jeżeli tego nie zrobimy, to zaczną nam już kluby w Polsce uciekać, bo większość klubów, bym powiedział, to tych klubów, które wymieniłem, a jest tam co najmniej 7 klubów ekstraklasy, już to robi. Jesteśmy troszeczkę spóźnieni, no i chciałbym faktycznie, czy marzę o tym, czy faktycznie to jest jedno z moich teraz najważniejszych jakichś zadań, żeby faktycznie do tego doszło.
A skąd się bierze właśnie to pana pozytywne nastawienie do życia, ten uśmiech? Bo też wiemy, że no, ta rodzinna chociażby sytuacja pana nie jest łatwa. Skąd pan to ma u siebie?
Znaczy, to jest w sumie od początku, bo w sumie myślę, że zaraziła mnie tym mama, która była podobna do mnie i bardzo długo, znaczy żyła 89 lat i do końca była uśmiechnięta i radosna i pełna życia. Myślę na pewno 30 lat w Austrii, gdzie każdy jak się mija, to nie mija się z głową spuszczoną w dół, jak jest często tutaj, ale jest kontakt wzrokowy, jest pozdrowienie, obojętnie czy z Bogiem, czy dzień dobry.
I zaczyna się też dużo, dużo rozmów od wie geht's, czyli jak się czujesz. I myślę to też, że no myślę też, że dużo pracy w piłce, gdzie też moda na pozytywne myślenie, gdzie wielu, wielu fachowców i nawet w tej chwili na urlopie czytałem bardzo fajną książkę angielskiego trenera, który pracował w ekstraklasie angielskiej i mówił, że oprócz talentu typowo piłkarskiego trzeba mieć talent, on to nazywał psychologicznym, czyli jeżeli głowa nie podaje i nie masz w głowie pozytywnych myśli, nie masz w głowie, że od ciebie zależy, jak zagrasz na boisku, czy jak poprowadzisz zespół, bo to jest książka dla trenerów, czyli po prostu jak będziesz z zawodnikami rozmawiał, jaki twój będzie coaching. Od tego zależy również wynik meczu. I na pewno to ma jakieś wielkie znaczenie. Naturalnie, jak pan powiedział, życie trochę uderzyło mnie po plecach. Tutaj nie ma co ukrywać, że miałem również wiele, wiele smutnych dni, gdzie kiedy zmarł mój syn, czy aktualnie kiedy jest chory drugi syn i wiele operacji za nim. No ale walczymy wszyscy, walczymy ja, walczy żona, walczy cała rodzina. No i myślę, że dalej będziemy walczyć.
Czy pana zdaniem jest przestrzeń we Wrocławiu, żeby, nie wiem, docelowo za kilka lat, tak jak rozmawialiśmy o akademii, o budowie ośrodka, powstał też klub, który grałby sobie tam powiedzmy w drugiej lidze i tak dalej. No dzisiaj ktoś by powiedział, że Ślęza ma takie możliwości, jeżeli chodzi o jakiś tam potencjał. Czy jest pan jednak zwolennikiem, żeby w jednym mieście jednak był ten bardzo mocny klub, który walczy o wielkie rzeczy?
Nie, ja uważam, zresztą mamy taki zamiar i od początku, kiedy przyszedłem do Akademii, jest trend współpracy. Chcemy współpracować z innymi akademiami, dlatego podpisujemy te porozumienia.
Tak, ale co innego młodzież, a co innego właśnie, tak?
Już mówię, już wracam do tego. Widzimy również, żeby nasi młodzi zawodnicy mogli przeskoczyć próg gry w piłce młodzieżowej z ekstraklasą. Również potrzebny by był klub takim, jakim klubem jest Ślęza Wrocław, żeby przy dobrej współpracy ta Ślęza mogła grać w drugiej lidze i żeby tam się ogrywali nie tylko nasi, ale żeby ta współpraca była bardziej rozwinięta. W tej chwili Z tego, co mogę powiedzieć, jesteśmy po pierwszym spotkaniu z panem Pałysem, który myślę, jeżeli chodzi o piłkę, to tam odgrywa bardzo dużą rolę. Nie ukrywam również, że też niedługo tam będą otwarte czy skończone boiska, obiekty, gdzie szczególnie do południa, bo Ślęza jest klubem amatorskim, to może stać puste. My byśmy tam bardzo chętnie trenowali. Także z tego, co ja wiem, już w tej chwili zaplanowane są kolejne spotkania. Ja myślę, że do tej naszej współpracy na pewno dojdzie, bo ta współpraca jest potrzebna obydwu klubom i oby to się spełniło, że faktycznie nie tylko Śląsk, ale oprócz tego inne kluby i nie tylko nisko, ale też również w drugiej lidze.
To ja może tutaj wrócę do tematów tych social mediów, Twittera, bo tak się zastanawiamy też, nie, że dzisiaj ten Twitter, Facebook, Instagram jest bardzo popularny, ludzie lubią podglądać życie trenerów, życie piłkarzy i tak jak my studiowaliśmy razem na Akademii Wychowania Fizycznego i na przykład tam była strefa zrzutu, nie wiem, czy pan pamięta, to czy w pana karierze, czy trenerskiej, czy właśnie takiej piłkarskiej, pamięta pan takie rzeczy, że tylko rozmawia pan ze swoimi przyjaciółmi, właśnie chociażby z boiska o nich, nie mówi, słuchaj, ale to była historia w ogóle, że my wtedy przeżyliśmy to wszystko. Ma pan takie historie, takie ciekawostki, może pan coś opowiedzieć?
W związku z tym, że nie było lotniska we Wrocławiu, zawsze lataliśmy z Warszawy na mecze, czy często, nie, bo już później z Napoli lecieliśmy czarterem z Wrocławia. Po meczu z Widzewem pojechaliśmy do Warszawy i czekaliśmy na nasz lot i graliśmy z Dundee United na wyjeździe w Szkocji. No i na którymś z międzylądowań, oczywiście w Warszawie dużo chłopaków poszło się zabawić. No i w międzylądowaniu, jeśli się nie mylę, to w Londynie Orest Lenczyk wziął gazetę, otworzył gazetę i czyta nam: pijany Śląsk wylądował na wyspach. <laughs> Mecz wiadomo jak się skończył, przegraliśmy 7-2, ale mi to służyło, bo strzeliłem dwie bramki.
Czyli miał pan alibi, mówiąc krótko.
Dokładnie, dokładnie, do dzisiaj.
Panie trenerze, nie wiem, Daniel, jak u ciebie, ale myślę, że trochę zmienimy naszą puentę, jaką zazwyczaj robimy, bo z jednej strony sportowców, którzy tutaj goszczą, bądź byłych sportowców, pytamy o ten pomysł dla młodych ludzi, co powinni robić, żeby rzeczywiście zostać tymi wielkimi, bądź żeby być na tym profesjonalnym poziomie. Ale znając życie, to pan o tym mówi codziennie, jeśli chodzi o akademię, jeśli chodzi o działania ze Śląskiem Wrocław. A ja zapytam trochę inaczej, czy Uważa pan, że dzisiaj Śląsk, nie wiem, w perspektywie załóżmy tej pięcioletniej, będzie mógł zbudować taki zespół, nie mówię, że oparty w całości, ale w jakimś tam powiedzmy kręgosłupie na tych ludziach właśnie stąd, no bo to też byłaby ta puenta naszej rozmowy, bo zaczęliśmy właśnie od budowy Śląska przed laty. Bielawa, Wałbrzych, Strzelin. Dzisiaj ci młodzi gdzieś tam wracają, czy to z wypożyczeń Maciek Pałaszewski, któremu też pan dawał szansę jako trener wtedy pierwszej drużyny. Jest Kamil Dankowski, można by tak też kilku wymienić, ale tak patrząc na potencjał tych grup młodzieżowych, jesteśmy w stanie w perspektywie zbudować taką naszą drużynę Śląska Wrocław?
Myślę, że to będzie trudne. Będzie trudne z jakiego względu? Żeby zbudować coś, trzeba mieć cierpliwość, trzeba mieć plan, trzeba ten plan realizować. Czyli na przykład nawet nieraz, tak jak to robią kluby angielskie, zatrudnia się trenera pierwszego zespołu pod filozofię klubu. Czyli na przykład klub przyjmuje jakąś sobie filozofię i obojętnie jakie są wyniki, realizuje to. Myślę, że to jest ciężkie do zrealizowania, bo kiedy przychodzą porażki, kiedy przychodzą ciężkie dni, nieraz wszystko wywraca się do góry nogami i nagle mówi się, że ten plan trzeba zmienić. Na pewno ja z tego, co zauważam, jest coraz lepiej. Na pewno jest tendencja, zresztą to widać, bo już przed rokiem zaczęliśmy ściągać młodych, wyróżniających się chłopaków z pierwszej ligi. Mamy przykład Gąski, Radeckiego, Łabojki. Ja myślę, że to będą zawodnicy, którzy będą robić postęp i tu oni powinni się stać, jeżeli wszyscy będziemy cierpliwi, jeżeli będziemy zwracać uwagę na niuanse w ich szkoleniu, oni będą szli do góry i oni kiedyś będą stanowili o sile zespołu. Jeżeli zatrudnimy, czy uda nam się zatrudnić, bo tutaj jeszcze trzeba wziąć, jakie mamy możliwości finansowe, czyli w tych naszych możliwościach finansowych dobrych zawodników, obcokrajowców. Jeżeli będziemy mieli co roku napływ chłopców utalentowanych z akademii i oni będą dostawać szansę, bo tutaj też szansa to nie jest szansa, gdzie jest jeden mecz i od tego meczu zależy, czy ten chłopak wskoczy, czy nie wskoczy. Ja myślę, szansa to jest taka szansa, którą dostał Maciek Pałaszewski, który zagrał 15 meczy chyba za mojej kadencji, ale tutaj nie wiem, mógłbym się pomylić w górę, w dół trochę.
No ale mniej więcej taka runda, podejrzewam, jest weryfikacją, tak?
Dokładnie, dokładnie. I myślę, że to jest możliwe do zrealizowania, natomiast my musimy wszyscy w klubie być przekonani, że to jest dobra droga, że nie będziemy chcieli w ciągu roku zdobyć Mistrzostwa Polski, ale żeby po tym Mistrzostwie Polski znowu, żebyśmy nie mieli po prostu tego szkieletu, żeby nam to się nie rozwijało, żeby nasza filozofia nie zostawała zrealizowana, czyli zaczątek jest. Teraz tylko jak to dalej się wszystko potoczy, ale uważam, że jest to możliwe, tylko to nie można zrobić z roku na rok. Ja myślę, na to potrzebne jest około 3 lat, przede wszystkim 3 okienek transferowych, żeby te były okienka udane. I myślę, że jeżeli chodzi o polską rzeczywistość, jest to zrealizowane, że na parę lat, bo co jest bardzo ważną rzeczą, znowu wracam, jak żeśmy porównywali te Śląski, dzisiejszy czy ostatnich lat ze Śląskiem naszych lat 70. My co roku graliśmy w Pucharach Europy. Czyli to było stabilne, to było właśnie, byli ludzie z Wrocławia, ludzie w miarę młodzi, którzy byli w dalszym ciągu między 24 a 28 lat, którzy cały czas mieli tą jakość piłkarską. I to jest ważne, żeby nie było tak, że jest Mistrzostwo Polski i jest budynek rozebrany, ale to Mistrzostwo Polskie, żeby Polski plus dobudowane centrum rekreacyjne, coś z usług służby zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Czyli żeby to nam się rozrastało, żeby to było stabilne i żeby faktycznie, żebyśmy mogli powiedzieć, to jest klub, który ma bardzo stabilne podwaliny, fundamenty i tym podobne.